Jesteśmy już przy kolejnym odcinku muru chińskiego. Ten tutaj nazywa się Jiumenkou i jest to jedyna sekcja muru, która została zbudowana nad wodą, bo tutaj taki, taka rzeczka płynie i właśnie nad wodą jest mur zbudowany. W ogóle tutaj jak się dojeżdża do parkingu, to od razu jest się obleganym przez jakieś takie babuszki, które sprzedają całe kosze owoców, jakieś tam kapelusze, jakieś tam inne różne rzeczy, no i po prostu nie da się od nich odpędzić. Trzeba w końcu kupić kosz jabłek jakiś za pięć juanów. Tutaj zresztą przed samym wejściem na mur, przed kasami biletowymi też jest jakiś targ. Też babcie tutaj sprzedają owoce. Jakieś takie małe czapeczki zrobione z liści, które chyba dwa juany kosztują tylko. I tutaj po jednej stronie też jest cały rząd restauracji. To idziemy właśnie zjeść śniadanie. Mają tutaj różne jakieś tam mięso, ryby, makaron smażony. Wziąłem makaron. Jesteśmy już w środku. Bilet kosztuje znowu osiemdziesiąt juanów, czyli no całkiem sporo, bo to jest około pięćdziesiąt złotych, no niecałe czterdzieści pięć może bardziej. To tylko dalej potwierdza tę regułę, że im dalej od jakiegoś głównego ośrodka miejskiego, tym bilety droższe wejściowe do tych wszystkich miejsc. No ale miejmy nadzieję, że będzie tutaj w sumie warto. Myślę, że woda tutaj wiele lat temu była bardziej wzburzona, bo póki co to nie wygląda jak mur zbudowany nad wodą z dziewięcioma łukami, a mur z dziewięcioma bramami, bo głębokość tutaj wynosi z piętnaście centymetrów. No tam na środku pewnie więcej, ale tutaj w tym, pod tym pierwszym łukiem jest chyba z dziesięć centymetrów.
It's only just for now. We'll make it through somehow. It's not your fault. You won't be lost forever. You're in the dark.
Tutaj po jednej stronie muru jest jakaś zapomniana chińska wioska i to w sumie taki dosyć częsty widok, jeśli się wyjedzie poza miasta w Chinach, że te wioski są takie, no, popadające lekko w ruinę, pobudowane te budynki i nie wygląda to, żeby ktoś tutaj mieszkał, albo nawet jak mieszka, no to, że się ktoś tutaj czymś zajmuje. Tu już jest całkowity koniec. Dalej jest zagrodzone, no i dalszy odcinek jest już taki w stanie ruin, że właściwie tam nie można by było pójść, nawet jakby się chciało. Poza tym zaraz i tak się mur kończy, bo jest jakaś góra i chyba się rozsypał dalej, albo, albo w ogóle go tam nie było.
上下长城时，请注意安全。
Jedziemy teraz dalej do Laolongtou, co jest znane inaczej jako Stara Smocza Głowa. I ta Stara Smocza Głowa to jest właśnie początek muru w morzu. To jest miejsce, gdzie mur spotyka się z morzem. Jesteśmy już w Laolongtou, tyle że zanim dojdzie się jeszcze do morza, trzeba się przetoczyć przez taką wioskę. Jakieś tutaj antyczne budynki są, muzea jakieś takie widzę. I no tak, trzeba przez to przejść, tutaj jeszcze zobaczyć i potem się dochodzi do tego muru nad morzem. Wszystko to, co, to, co tutaj jest, to oczywiście jest rekonstrukcja tam z końca lat osiemdziesiątych, to nie jest tak naprawdę antyczne. Tutaj na środku mamy jeszcze taki labirynt, który zaraz spróbuję pokonać. Minuta pięćdziesiąt, nie tak źle, jak na pokonanie dziesięciu metrów.
Tutaj wokół tej całej wioski biegnie jeszcze mur, można się przejść po nim, zrobić takie kółeczko małe, dziesięciominutowe. No i tu, w tym miejscu właśnie mur łączy się z morzem. Tutaj nawet plaża jest teraz, znaczy była już i wcześniej, tyle że teraz jest nawet czysta i, i woda też wydaje się czysta. Pływać nie można, jest zakaz kąpieli, bo podobno meduzy tam są. Teraz jakieś sto trzydzieści metrów od końca muru jest jeszcze jedno takie jakby molo i właśnie tutaj na nim znajduje się świątynia. Nazywa się ona Świątynia Boga Wody i ona wysunięta jest prawie sto trzydzieści metrów w głąb morza. Jesteśmy już w Beidaihe, w mieście e, plaży. Znaczy to jest... Właściwie tutaj są najlepsze plaże w okolicy Pekinu, a to i tak jest ze trzysta ileś kilometrów, ale no tak, to jest taka najbliższa okolica. Właśnie dopiero co też zobaczyłem tutaj rowery miejskie. Są tutaj normalnie dostępne rowery miejskie, które można sobie kodem Q R wypożyczyć z, z jakiegokolwiek miejsca i zostawiać je też gdzie się chce. Tylko co ciekawe, nie jest to Mobike ani OFO, tylko tutaj mają swoją tak jakby e, firmę rowerową i trzeba ściągnąć specjalną aplikację, zapłacić depozytu sto juanów i wtedy można wypożyczać, więc tak, tylko że kosztują trochę więcej, bo trzy juany za pół godziny, czyli no złoty osiemdziesiąt.
A znaleźliśmy jeszcze ulicę taką z restauracjami tutaj, więc najpierw trzeba by coś zamówić sobie na lunch, obiad, bo, no bo już trochę minęło czasu od tego śniadania, a potem z powrotem na plażę wracać. Bardzo dużo tutaj ludzi też z Rosji jest, tak dużo, że aż a większość tutaj sklepów, może nie większość, ale całkiem sporo sklepów i restauracji ma tutaj znaki po rosyjsku także. Rosyjski jest tutaj taki jakby takim trzecim językiem, w którym można napotkać jakieś tam znaki. No drugim oczywiście angielski, to zresztą wszędzie w Chinach po angielsku też można znaleźć e, tłumaczenia. Znaczy no nie wszędzie oczywiście, ale w wielu miejscach. No i sporo też znaków jest właśnie po rosyjsku. W sumie to tutaj już za bardzo nie mam co pokazywać, więc chyba się pożegnamy póki co. A więc ostatnie dwa filmiki pokazałem wam Shanhaiguan, no i Beidaihe dzisiaj jeszcze, więc to jest tyle, jeśli chodzi o to. A do zobaczenia wkrótce. Cześć! Kiedyś tutaj pamiętam były parasole i normalnie krzesełka takie plażowe można było sobie wypożyczyć. A chociaż w sumie pamiętam, że wtedy też jakieś kompletnie z dupy wziętą cenę tutaj kazali za to płacić, bo chyba ze dwieście juanów. A teraz tego nie ma po prostu, teraz można sobie wejść po prostu tak o, bez niczego. Wtedy jeszcze pamiętam były tutaj kontrole, jakieś tam opłata za wejście na plażę, skan bagażu. Teraz tego nie ma, nie ma tutaj nic, znaczy nie ma też siedzisk, nie ma parasoli, nie ma żadnych kontroli, po prostu się przychodzi i można sobie siedzieć i, i popływać w morzu, nawet strzeżona to jest plaża. A obok jest też taka budka z przebieralnią, z prysznicami, czyli w sumie standard, tak jak wszędzie, tyle że za to wszystko się płaci jeszcze.